Dżu, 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 dżu i laleczka voodoo zaraz zrobią łubu dubu. Żu, żu, dżu, dżu i laleczka voodoo zaraz zrobią łubu dubu. Juju to jest nowa zadymiara, ma laleczkę voodoo i ostro nią nawala. Chodzi po wodzie, rzuca pociskami, a ich wybuch każdego mocno rani. Jego przyjaciela Juju bardzo chciała, bo z niej nie jest przecież zwykła lala. Dżu, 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 dżu i laleczka voodoo zaraz zrobią łubu dubu. Żu, żu, dżu, dżu i laleczka voodoo zaraz zrobią łubu dubu. Juju bucha lalki, ma ich bardzo wiele, jak wyjawni igłę, bo się dużo dzieje. Edgar czy Shelly nie wiedzą, o co chodzi, a to przecież ona właśnie nadchodzi. Ziemia, trawa, woda, też jej pomagają, jak rzuci pocisk, to mocno ją wzmacniają. Dają nowe skille, szybka, niewidzialna, a dzięki ziemi prawie jest niezniszczalna. Dżu, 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 dżu i laleczka voodoo zaraz zrobią łubu dubu. Żu, żu, dżu, dżu i laleczka voodoo zaraz zrobią łubu dubu.